Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku e, paczek na moim kanale Team of the Season Serie A oraz Ligę. Przed nami ostatnio poszło nieźle, zobaczmy, ile dzisiaj trafimy, wydając około dwa przecinek siedem miliona. Do roboty! Zanim jeszcze zaczniemy, G dwa A ma dla was bardzo fajny konkurs, link na dole, gdzie możecie wygrać pięć razy po dziesięć euro, fajne doładowanie konta na właśnie ich platformie. Zaczniemy od paczek za pięćdziesiąt pięć tysięcy, nie są to super najlepsze paczki, bo zawie-, zawierają jednak te karty jednorazowe, ale zobaczymy, może coś ciekawego się trafi. I w pierwszej, pierwszej paczce trafiamy Sommer, tak jest, Sommer. O, całkiem szybko, moi drodzy, trafiamy Insigne, dziewięćdziesiąt overalla, lewe skrzydło, już go mieliśmy w poprzednim pack openingu, także mieliśmy na tyle szczęście, żeby go wypakować. No i on po raz kolejny, e, się tutaj nam trafia. Krychowiak, Caceres obok, no ale nikt nie liczy się tak bardzo jak Włoch z Napoli, także, e, zabieramy go oczywiście. I środkowa obrona to będzie Naldo. No paczka, kolejna paczka. I to jest, to jest Matuidi, tak jest. Tutaj się już nikt nic nie mogło zmienić. Na początku troszeczkę liczyłem na Pogbę, no ale, e, Matuidi absolutnie zły też nie jest. dziewięćdziesiąt jeden overalla, świetne statystyki Francuza, no ale do tego nas już przyzwyczaił z każdą Fifą, że jest ogólnie bardzo uzdolnionym, e, graczem. Okej, ostatnia paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy i te paczki specjalne nie kończą się zawodnikiem Team of the Season, no ale są, jest dwóch trafiliśmy, także nie jest źle. O, Sergio Ramos, ja przeskip-, przeskipowałem paczkę, bo nie sądziłem, że tam coś się znajduje. Otwieramy te paczki za piętnaście tysięcy od jakiegoś czasu już. E, no i proszę bardzo, mamy Ramosa. S P to jest tak, Raja, Raja Nainggolan, tak się to czyta? Jeżeli nie, to mnie poprawcie, e, ale Raja, tak mi się wydaje. osiemdziesiąt dziewięć overalla, moi drodzy, i znowu jego statystyki, jak tak patrzę, to w sumie mieliśmy przed chwilą Matuidiego dziewięćdziesiąt jeden overalla. Ja nie wiem, czy Nainggolan nie ma lepszych statystyk ogólnie, no ale to, e, oczywiście musiałbym porównać. Wiem, że gra się nim, jego zwykłą kartą naprawdę fenomenalnie, więc na pewno też tak się, e, gra Team of the Season. No i dobrze, znaczy, no i dobrze, no i cieszę się, że go trafiamy. I to jest Maxwell, to jest dobre trafienie, kolejny zawodnik z Paris Saint-Germain, nie tak, nie tak długo później po, e, nie tak długo później po Raji, obok Mandzukic, ale zobaczmy, jakie on ma statystyki, statystyki. osiemdziesiąt tempo, osiemdziesiąt osiem driblingu, osiemdziesiąt pięć strzałów, dziewięćdziesiąt podań. No dzisiaj trafiamy naprawdę ogólnie uzdolnionych zawodników. O, Özil. Ja jak nie widzę Team of the Season, to skipuję, a potem takie perełki się tutaj trafiają. Środkowy napastnik. O, to jest Müller. To jest Thomas Müller. Oczywiście bardzo lubię grać tą kartą. Jeżeli ją, nią nie graliście, i powiem wam szczerze, lepiej mi się chyba gra zwykłą kartą Müllera niż na przykład jego Team of the Season, co jest dziwne, no ale tak jest. Nie wiem czemu. Jest kolejny prawa obrona, to jest Fabinho, tak jest, Fabinho, osiemdziesiąt tempo, osiemdziesiąt dwa, e, driblingu z A S Monaco, osiemdziesiąt pięć overalla, ogólnie prawy obrońca. No nie grałem nim, powiem szczerze, nie wiem, jaki on jest, więc ciężko wypowiedzieć mi się na jego temat, ale zawsze miło jakiegoś niebieskiego trafić. S P D de Rossi.
Wow, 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 wow. Saponara nagle wyskoczył, ma ten sam overall co De Rossi. No a teraz E A, nie wiadomo, ma jakiś dziwny system, nie pojawiają się, nie pojawiają się karty specjalne najpierw. No i tak oto, moi drodzy, trafiamy Włocha. No nie jest on, osiemdziesiąt trzy overall to nie jest najwięcej, więc musiał mieć tą kartę podstawową jako siedemdziesiąt pięć. Ale, ale zawsze coś, tak? What? Co tam się wydarzyło teraz? Tutaj jest srebrny inform, siedemdziesiąt cztery tempa, siedemdziesiąt driblingu, siedemdziesiąt strzałów. No ta karta wyglądała zdecydowanie inaczej, dlatego ją zauważyłem, ale ledwo, ledwo. Lewy pomocnik to jest Eden Hazard! Wspaniały zawodnik z Chelsea z tego roku. No jakby nie było, ładną bramkę strzelił, dającą Leicester mistrzostwo, ale przez cały sezon no średnio, chociaż gra się nim w FIFA bardzo dobrze. O, Boufal, tak jest, Boufala już trafiliśmy, dlatego wiem, jak jego karta wygląda. dziewięćdziesiąt jeden tempa, dziewięćdziesiąt jeden driblingu. No i witamy ponownie. No i ostatnia, moi drodzy, paczka, przynajmniej ta za piętnaście tysięcy w dzisiejszym pack openingu. Muszę powiedzieć, że było całkiem, całkiem nieźle. E, ja... Carrick, no to nie za bardzo. Ja jestem zadowolony z ilości toców, jakie trafiliśmy. Może nie było jakiś mega overallowo, oprócz może Matuidiego. E, dobra, za siedem i pół tysiąca nam starczy. E, ale nie ma co narzekać, tak? Nie ma co narzekać. Troszeczkę duplikatów, no ale, ale nie, nie jest źle. A więc podsumujmy to, dzisiaj mamy siedem kart Team of the Season, parę duplikatów, ale ogólnie ilościowo jestem zadowolony. Nie było jakiegoś super boom, jakiego bym, na jaki bym liczył, nie wiem. E, no Ibry, Ibry bym raczej nie trafił, ale może jakiś Lacazette. Ostatnio Buffona trafiliśmy, więc nie jest to zła karta. No i to, to by było, moi drodzy, na tyle. Dziękuję wam bardzo za dzisiejszy pack opening. No zbliżamy się też powoli do końca toców, jako że Euro się zaczyna. No to wiem, że E A będzie chyba e, próbowało to jakoś wyhamować. Zobaczymy, e, jakie będą kolejne drużyny. Ja już nie mam pojęcia, czy będzie po prostu ostatnia e, w stylu coś, że wszyscy najlepsi tak zrobili w zeszłym roku. Na pewno dowiecie się. Tymczasem ja wam dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem na moim kanale. Nie zapomnijcie lajkować, jeżeli wam się podobało, i subskrybować po więcej materiałów.